Cześć, jako że sezon na prezydenta mamy w pełni i różne spory polityczne kwitną nam równie ładnie jak magnolie za oknami, to zajmiemy się dzisiaj erystyką.
Jako że wszyscy tu wszystko mogą obiecać, ja mogę też obiecać.
A dokładniej przyjrzymy się takiej taktyce erystycznej, która polega na zirytowaniu przeciwnika. Zirytowanie to będzie szczególne. Szczególne dlatego, że wystąpiło w trzech różnych debatach. Pierwsza z nich odbyła się dziesięć lat temu w T V N-ie, druga z nich odbyła się w piątek jedenastego kwietnia w telewizji polskiej w likwidacji, a trzecia z nich odbyła się czternastego kwietnia, czyli wczoraj, w telewizji Republika. Co łączy te trzy debaty?
To jest, to jest dobre pytanie.
Zaraz zobaczycie. Zacznijmy od debaty z dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy to jest druga tura wyborów, mamy Duda, Komorowski i Komorowski bardzo mocno zagrywał taką kartę, że Duda jest człowiekiem z partii, podczas gdy on jest człowiekiem jakby niezwiązanym z partią. On robi to, co uważa za dobre, a nie to, co mu tam partia mówi. Oczywiście Duda w pierwszej, w pierwszej debacie jakoś tego za bardzo nie wyłapał, natomiast na początku drugiej debaty jego sztab bardzo dobrze go przygotował i na początku, na samym początku zrobił to.
Pan prezydent jakoś dziwnie unika partii, która go firmuje, partii, która w końcu jakby nie było finansuje jego kampanię. Dlatego jako symbol dla naszych wyborców, jako symbol także przede wszystkim dla pańskich wyborców, dla tych wyborców, którzy głosują na Platformę Obywatelską, chciałem dostawić to oznaczenie, żeby wiedzieli, z czyim kandydatem mają do czynienia.
Jeśli można, ja nie przygotowałem dla pana żadnej informacji o pana przynależności partyjnej. Strasznie żałuję, ale byłaby pewna nierównowaga, więc ja może oddam tę bardzo piękną flagę Platformy pani Monice Olejnik.
Ponieważ ja nie jestem z Platformy Obywatelskiej, postawię ją tutaj.
Duda zrobił coś niesamowitego. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze ta flaga Platformy, zobaczcie, Komorowski dostał flagę Platformy, pozbył się jej, pozbył się, tak jakby wykreślił publicznie część ze swoich wartości, ze swojej przynależności politycznej, oddał ją, tą flagę Monice Olejnik, a Monika Olejnik jeszcze gdzieś tam odłożyła to na podłogę, tę flagę. Finalnie wyszło to fatalnie, wizerunkowo fatalnie. A po drugie, Komorowski przez następne dziesięć czy piętnaście minut nie mógł dojść do siebie, to znaczy został wytrącony z rytmu. I to był bardzo udany zabieg. Spójrzcie teraz, dziesięć lat później.
Mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc pani...
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Bo, szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna.
To jest niesamowite, że ten sam trik znowu zadziałał dziesięć lat później. Ja wiem, że my nie mamy zbyt długiej pamięci politycznej, ale to jest niesamowite, że znowu sztab PiSu przygotował ten sam zabieg, zirytowanie przeciwnika przez jakiś artefakt, przez jakiś przedmiot, to znaczy flagę. I niesamowite jest to, że znowu sztab Platformy, czy tam Koalicji Obywatelskiej został tym zaskoczony, to znaczy, że Trzaskowski nie był na to przygotowany. Co prawda Trzaskowski już wtedy był wytrącony z równowagi, ale znowu jego to wytrąciło z równowagi jeszcze bardziej, to znaczy pozbyło go to jego animuszu.
I no, finalnie wypadł na tej debacie po prostu fatalnie. Natomiast był jeszcze spełniony drugi cel. Zupełnie go jakby to ośmieszyło, tak samo jak Bronisława Komorowskiego, to znaczy flaga L G B T, z którą gdzieś tam Rafał Trzaskowski przecież się jakoś identyfikował, to znaczy z wartościami związanymi z tą flagą, została przez niego schowana przed kamerami, to znaczy on po prostu powiedział, że jakby chowa te wartości, ale to zobaczyli wszyscy, a autentyczność cenią wszyscy od lewa do prawa, spójność jakąś wewnętrzną i jakby przyznawanie się do tego, w co się wierzy, co się mówi. Zostało schowane publicznie, czyli jakoś przekreślone, no i wtedy na domiar wszystkiego, na dobitkę.
Magdalena Biejat.
Po prostu jak gigaczad weszła i wzięła tą flagę, bo powiedziała, to są moje wartości i ja się ich nie wstydzę, tak jak się pan ich wstydzisz. No i to już rzeczywiście w tej debacie był koniec Rafała Trzaskowskiego. Pokażę wam jeszcze jedną debatę z poniedziałku, czternastego kwietnia, kiedy to trzeci raz w przeciągu dziesięciu lat ktoś spróbował znowu użyć tej taktyki wyprowadzenia przeciwnika, mogę mówić przeciwnika, bo to jest spór, a nie dyskusja, z równowagi przez artefakt, przez jakieś coś, co ma mu przypominać, skąd on jest albo jakie wartości wyznaje. Spójrzcie na to, co zrobił Sławomir Mentzen.
Jest pan członkiem tej koalicji, gwarantem jej dalszego istnienia, a próbuje pan się w tym momencie od niej dystansować. Nie będzie pan się w stanie od niej dystansować. To jest pan podpisując tą umowę koalicyjną, pan jest koalicjantem Tuska i proszę tego przed Polakami dłużej nie ukrywać.
Ja mam taką, wie pan, ja się tak właśnie przy, pomyślałem, że pewnie pan będzie próbował jakoś tę swoją nieudolność i recytowanie formułek przykryć jakimiś gadżetami, więc ja mam tu taką torbę specjalną na gadżety od kandydatów. Jeżeli ktoś z państwa jeszcze by chciał, to jestem oczywiście otwarty.
I to jest petarda, bo to jest, tutaj mamy odpowiedź na to, w jaki sposób można się przed takim zabiegiem bronić. To znaczy Sławomir Mentzen próbował przykleić tą kartkę, to zdjęcie z Donaldem Tuskiem, który się tam ściska z Szymonem Hołownią. Natomiast Szymon Hołownia odrobił swoje zadanie, a właściwie sztab, który go przygotowywał, i wiedział, czego się może spodziewać. Wiedział, że, że na tej strunie będzie grane, a w dodatku wiedział, bo trzy dni wcześniej zdarzyło się to samo, co dziesięć lat wcześniej, że może się spodziewać jakichś artefaktów, które będą mu przypominać to lub tamto. Więc miał specjalny worek, do którego to wziął i finalnie Szymon Hołownia wyszedł z tego obronną ręką. To ten zabieg, irytowanie przeciwnika, to jest zabieg, który w erystyce jest bardzo długo znany. Jest nawet, to nie jest jakieś wielkie dzieło erystyczne, to jest książeczka napisana na kolanie, ale wiem, że jakby wielu z was ona się podoba, bo jest taka, no właśnie, przede wszystkim jest krótka, prosta. Posłuchajcie, wybieg dwudziesty czwarty. Jeśli wobec jakiegoś argumentu przeciwnik nagle zaczyna się złościć, należy z argumentu tego usilnie korzystać. Nie dlatego tylko, że się nadaje do rozdrażniania, ale dlatego, że można przypuścić, iż dotknęliśmy słabej strony w biegu jego myśli i tu mianowicie można go złapać lepiej. Czyli zobaczcie, to nie musi być artefakt. No tutaj akurat tak się złożyło, że trzy razy to był jakiś przedmiot. To może być też jakieś słowo, zachowanie, jakaś myśl, argument, jakieś wydarzenie, które wspomina się po to, żeby kogoś wytrącić z równowagi, bo ktoś wytrącony z równowagi jest znacznie słabszym przeciwnikiem do walki, no bo w sporze przecież takim jak to show w debacie prezydenckiej się walczy. No i wtedy znacznie łatwiej jest go pokonać.